Mam przyjemność zaprezentować mieszkanie w Bielsku-Białej na sprzedaż. Mieszkanie o powierzchni około pięćdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych składa się z trzech pokoi, przedpokoju, łazienki, toalety oraz kuchni. Zapraszam do łazienki. Tuż obok znajduje się toaleta,
Been so long, been so long. Why you keeping me?
następnie kuchnia. W korytarzu, który jest duży i ustawny, mamy zabudowaną dużą szafę. Zapraszam do pierwszego pokoju, który może być sypialnią albo gabinetem do pracy, według Twoich potrzeb. To był pokój najmniejszy, następnie drugi pokój, który jest średniej wielkości w tym mieszkaniu. I zapraszam do ostatniego pokoju, największego pokoju dziennego. Pokój dzienny jest to największy pokój w tym mieszkaniu. Mamy tutaj również wyjście na balkon, a za oknem sporo zieleni. Mieszkanie znajduje się w Bielsku-Białej, w bardzo dobrej lokalizacji. Tuż obok mamy centrum handlowe, dobry wyjazd do centrum Bielska albo na obwodnicę Bielska. Jeśli szukasz mieszkania trzypokojowego o powierzchni niecałych sześćdziesięciu metrów kwadratowych, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Ja nazywam się Mateusz Łukowicz, a to są Łukowicz Nieruchomości.